Dobri dzéń, witómë w pòstãpnym dzélu Kaszëbsczégò Kalãdarium. Dzysô wëdarzenia òd 20 do 26 zélnika. 21 zélnika 1931 ùmarła Teodora Kropidłowskô, pòlskô i kaszëbskô pisôrka. 22 zélnika 1860 w Lãbòrgù ùrodzył sã Paul Nipkow, jeden z wënalôzców zdrzélnika. 24 zélnika 1368 ùmarł Barnim III, ksążã Kaszëb, zwôny pózni Starszim abò Wiôldżim. 25 zélnika 1288 domëslnô data zdënkù Mscëwòja II z Sulisławą, rëchli zôkònnicą w klôsztorze w Słëpskù. Bëło to ju trzecé znóné małżeństwò tegò ksãca. Z niżódnégò nie dożdôł sã sëna. I 26 zélnika 1916 bëła ùfùndowónô Wielewskô Kalwariô. To ju wszëtkò na dzysô. Do ùzdrzeniô.